A dziadek pędzi, leci. Nadia, chodź!
Kiciuś!
Kiciuś.
No, siadaj, Nadia, siadaj, bo to dla ciebie, musisz usiąść.
O, tu ci tort?
A ten ślimak
No, chciałoby się, chciałoby się.
A to się nie miało?
Uwaga, śpiewamy.
Ja nie pamiętam.
A kto pamięta?
No.
O. No.
Sto lat, sto lat,
Niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat,
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto Nadia? Brawo!
Brawo!
Oj, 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 nam. Brodą to nic, byle grzywki się nie przysmalił.
No Nadia, dmuchaj.
Wstań, usiądź sobie.
Mamuś, weź, mamuś.
No.
Brawo!
Nadia.
No.